Czemu ty tak wcześnie mi tu kazałeś przyjść, człowieku? O siódmej... Siódma dziesięć jest, no.
Ja to od piątej trzydzieści jestem na nogach, nie wiem, o co ci chodzi. Kapcie załóż.
Jak tam poszalałeś coś w weekend? Schlałeś się jak świnia?
No coś ty. Przeczytałem dwie książki i poszedłem spać. Zrobić ci herbatkę? Mam pigwową.
Nie, no, pigwowa, zajebisty smak, taki sza- szalony trochę nawet, nie?
Czy ja wiem, czy szalony?
Ty przeglądasz Facebooka?
Mhm. To co, może wyjdziemy gdzieś się poruszać na jakiś spacerek? Czy plecy mnie bolą trochę?
No nie wiem, może na Nordic Walking jeszcze pójdziemy.
Nie, to nie dla mnie. Chodź, kaczki pokarmimy, będzie fajnie.
Okej. No to co, wariacie, dawaj lecimy!
Już, jeszcze leki tylko wezmę swoje.
Ważne, leki ważne, ważne.
Oh. Chcesz Michałka?
Kurwa, ile masz cukierków? No dobra tam, raz się żyje.
Dobre takie, niesłodkie. Dzięki Bogu, że winda jest.
Tak, w większości bloków jest winda.
W tych nowszych tak, ale w starych to nie ma. Kto wtedy o tym myślał? Chodź sobie przejdziemy tamtym skrótem. Tam są czereśnie, czasami sobie chodzę zrywać. Zjemy sobie, co?
<laughs> O.
O czym ty pierdolisz? Mogę ci kupić czereśnie, jak chcesz.
To jakby kurwa jakbym z graczolem normalnie.
Takie ze sklepu to nie to samo. Chodź, te są najlepsze.
Unlucky przesyła sześć złotych i piętnaście groszy. Wuja robisz w M trzy wydech.
No.
A długo jeszcze będziemy na te czereśnie szli?
Psia krew, no gdzie to było? O, słyszysz? To gil.
<laughs> Gil.
A to bukszpan. Nie niszcz, bo pod ochroną.
<laughs>
Jak tam zdrówko?
A, dobrze, że pytasz, wiesz, trochę z kolanami mam problem. Tak zaczynały skrzypieć od pewnego momentu.
Gil.
No i wiesz, że biorę codziennie leki rano na tarczycę.
O.
No i skończyłem z wybitym palcem, rozumiesz? O, zatrzymaj się, zatrzymaj się, zatrzymaj się.
Co, jakaś dupa dobra?
Nie, bazarek otworzyli, zatrzymaj się tutaj gdzieś. Nie, trochę drogie, dawaj na Bemowo pojedziemy. Chociaż czekaj. A nie, na Bemowie też ładniejsze mają. Pam, pam, pam.
To czterdzieści minut stąd jest, nie?
Dobra, to ja sobie jutro przed pracą pojadę autobusem. Ale bym coś słodkiego, jakąś wuzetkę sobie zjadł.
W Z-kę.
Wuzetkę? Znam jedną kawiarenkę dobrą.
O dziesiątej rano.
No?
Okej. Jakie w ogóle plany masz? Jakieś ten, koncerty, festiwale, wszystko się pootwierało, zajebiście, co?
Eee, to wolę sobie w domu posiedzieć, krzyżówki albo sudoku rozwiązać. A muzyki można posłuchać sobie przecież z internetu, nie? Po co tak skakać? Przeziębię się jeszcze, przecież cały dzień pada.
Dobra, dobra. Okej. To już wszystko wiem, dzięki.
A ty jedziesz gdzieś?
Gdzież jadę, ale...
Bez ciebie chyba.
No, mówiłem, że nie jadę przecież. Dobra, to pocztówkę mi możesz z tamtego miejsca kupić, jak będziesz już... Będę miał albo magnes na lodówkę. O, ja zbieram magnesy.
O kurwa. To Sandra.
Kurwa. No, przyciągasz, powiem ci, jak magnes.
No właśnie, musimy do apteki, bo magnes mi się skończył. O, siupaj. Mmm, kocham wuzetkę.
Super początek dnia. Co ja mam z tym keksem zrobić? Zjeść? Cały? Dobra.
Mm, herbatki to dla nas.
Panie na niego ten wrzątek wyleje.
No wiesz co? Miętka na trawienie dobra.
No to graczol, to graczol, jest to jest stuprocentowy graczol, no. Mm.